Katarzyna Paskuda była prawdziw seksbomb. Co robi i jak wygląda dzisiaj? Katarzyna Paskuda, trzydzieści osiem lat. dwadzieścia lat temu uwa kreska Anna była za jedną z najgorętszych Polek. Jej roznegli kreska owane zdjęcia opublikował między innymi magazyn Playboy i C K M. Obecnie modelka zajmuje się fotografią, od dwa tysiące piętnastego roku wydaje kalendarze pod szyldem Szlachetna Kobieta, które składają się z jej autorskich zdjęć zrobionych znanych osobowościom medialnym. Od dwa tysiące siedemnastego roku jest równie kreska redaktor naczelny pisma Gentleman. Doczeka Basi dwóch synów, Oliviera i Fryderyka. dwudziestego piątego czerwca gości na nowej odsłonie hotelu Novotel Poznań Centrum. Z D J Katarzyna Paskuda na okładce Playboya i C K M U. Z D J Katarzyna Paskuda obecnie, na nowej odsłonie Novotel Poznań Centrum Mieszko Pitka slash Akpa. Z D J Katarzyna Paskuda Mieszko Pitka slash Akpa. Z D J Katarzyna Paskuda Mieszko Pitka slash Akpa. D J Katarzyna Paskuda Mieszko Pitka slash Akpa.